No, pługiem. Pługiem. Troszkę szerzej, tak. Nie za szybko, ale cały czas. No, dawaj. I skręcaj. No i widzisz, idzie. Tak, tak, o dobrze. Jak coś, to siadaj na tyłek. No, a zatrzymaj się całkiem pługiem. O tak, szeroko narty. Chodzi mi o to, żebyś mi na końcu wyhamował. Także troszkę zjeżdżaj i spróbuj się zatrzymać. Na dół. Dobrze. Pługiem, cały czas pługiem. Jeszcze nie czas na krawędziowanie. No. <laughs> Spokojnie, spokojnie.
Nie mogę tego wyhamować.
Bo wtedy się ciężar ciała daje na środek i się tak rozstawia szeroko, patrz.
No właśnie próbowałem.
A, no to nogi trzeba ćwiczyć. Jedziemy. Kur.